Jakoś leci kabarecik.
Life is life. No, no, no.
Do you understand, panowie?
Yeah.
To jest.
A jak?
Jak to mówi Patrick Sydney, lepsze heady, znaczy heady kontrują lepsze heady, tak?
10-5, lecimy. Weź Grasa, nie mów tak szybko, bo ja nie, kompletnie cię nie rozumiem, co ty robisz.
Spoko.
Don't stop me now.
Ogólnie Groszek to nie powinien śpiewać nigdy w życiu, nie? Nie widziałem osoby, która śpiewa bez emocji tak bardzo jak on.
Don't stop me.
Jestem ciekawy, jak recytowałeś wiersze, to czy też tak bezemocyjnie?
Kącik, pach, pach. Masz jeden HP. Pach, pach. Daj AWP, bo się...
Wow! Piękny kach, bracie.
Fajny kach.
Naprawdę takim grasz?
Masz.
Daj mi Kałasznikowa, będę z nim latał, kur... Wjeżdżam na entry, będę mu pow. Dajcie techniczną, kur...
A wtedy...
Ej, cały czas mam tu K, te języki do wybrania, kur...
Jak coś, to jak damy techniczną, to nie odzywajcie się, nie można.
No nie odzywajcie się.
Uwaga na ninja.
Admin, admin, what the fuck?
What the fuck?
O co Ale jajca, ty.
O co chodzi, kur... Gości nas od... No wskoczę tu dzisiaj! Powiedzcie im, że bomba, kurwa, a.
No!
Dawać! Pięknie.
Brawo, kurwa!
Uwolnijcie brata.
Uwolnię zaraz demona.
Od braci dla braci.
Ile dipsa w kozach zrobiłeś?
Nie, zabiłem jednego i stakowałem dwóch.
Dobra robota, Tuli.
Ja pięciu stagowałem.
Szukam innego winnego.
Ja trzech, ja trzech.
Trzech, dobra, Oskar?
Jednego zabiłem.
I trzech stagowałeś też?
A stagowałeś?
Zero. No, tak.
Ja trzech albo czterech stagowałem, nie pamiętam.
Jednego zabiłem i jednego ubiłem.
Okej, to z moich wyliczeń powinniśmy zabić 10.
O kur... F1 mi się nacisnęło, będę miał Galila.
A mi jest gorąco, ty.
To jest gorąco, no
Testosteron kipi, panowie.
Gorąco, spokójcie się.
Chodź do ciebie.
Brawo.
Słyszę, ty, on tupnął tam, nie?
No tupnął właśnie, ale nie wiedziałem, czy to ty, czy to on, nie?
Dobra, oni teraz mają jakieś gówno, daj mi MK.
Vamos! Lo, jakaś walka, coś!
Nie drzyj się, bo...
Sfejkujmy entropik teraz.
Mi uszy zaraz.
Sfejkujmy entropik.
Ktoś chciałbym, żeby miał Nejda i Mołotowa.
O kur... Może zagrajmy tego.
Za dużo chcesz?
Kurde, panowie, rozpoczynam mój mecz na wdechu, abym wytrzymał cały mecz.
Czemu wdechu? Ważne jest, żeby oddychać.
Ważne jest, żeby brzucha nie było widać.
A myślę, że nie mieści się przy stole.
Brawo, wybieg. Brawo, patrz teraz.
Ale mu siedzi! Ale mu siedzi wszystko!
Brawo.
Brawo, maska.
Na headshocie może siedzieć.
Ta kamera rozprasza mnie. Teraz mi do ryja wsadzi.
Pycha.
Pokaż buziaczka, no daj, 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 proszę.
Jarka paszę robię, oby pomógł.
Kowadło?
No.
Kowadło.
Nie, kowadło. Co to było? Podkowa, o właśnie.
Kowadło robię.
Z dupy spadło.
Grajmy pod to A trzech. Tas, to nie jest 2K14, kur... Nie chowaj się!
Dwóch Ivy, jeszcze dwóch Ivy.
Wychodzą?
Jeszcze jeden.
Jeszcze jeden wychodzi.
Jestem sobą.
Rampa, rampa.
Może podchodzi.
Nice. Ivy. Twardził.
Wody.
To widziałeś?
Nice! Nice! Interzi!
Dobrze, Kaziu.
Robi wrażenie.
Robi wrażenie!